Witam Państwa. Dzisiaj mamy 26 czerwca, piątek, koniec roku szkolnego. Zaczynamy i kończymy dzisiejszego vloga tematem z Pożegowa. Zacznę od tego, że zapraszamy na wieżę. Otworzyliśmy wieżę już w czasie tego koronawirusa. Zachęcamy, dzisiaj mamy piękną pogodę, widać stąd miasto Poznań, widać fragmenty gminy Śrem. Zapraszamy, widoki są piękne. Przed dwoma dniami otrzymaliśmy informację ze strony rządu o tym, że gmina Mosina ma przyznany bon inwestycyjny w kwocie ponad 6 milionów złotych. Tak jak pani premier Jadwiga Emilewicz wskazywała, wzięto przy ustaleniu tej kwoty pulę inwestycji zaplanowanych w skali całego kraju, pulę przewidzianą w danej gminie i proporcja między tymi dwoma stanowi podstawę do wyliczenia kwoty dla danej gminy. Tak się zbiega, że w tym roku mamy duży zaplanowany budżet inwestycyjny, budżet prawie 50 milionów złotych i to być może jest jednym ze wskaźników właśnie tego, że otrzymaliśmy tak duże pieniądze, patrząc na inne gminy jakby nieproporcjonalnie duże, jeżeli chodzi o ilość mieszkańców, ale prawdopodobnie wynika to z wielkości budżetu inwestycyjnego w tym roku w naszej gminie. To, że te pieniądze w ogóle się znalazły, to być może też jest pokłosie również moich rozmów, na przykład z panem Norbertem Nowickim, dyrektorem biura pani premier Emilewicz, gdzie wskazywałem, że jeżeli gminy będą miały umniejszone dochody, no to będą cięły również wydatki inwestycyjne i gdyby gminy cięły wydatki inwestycyjne, to to byłby kolejny gwóźdź do trumny dla naszej gospodarki. I być może mając i to na względzie, jak powiem, taka pula dla gmin w całej Polsce została przeznaczona, żeby wspomóc gminy w realizacji inwestycji, a że jeszcze mamy teraz umniejszone dochody w skali całego kraju, to patrząc na przetargi, jakie teraz mają miejsce, te przetargi są tańsze, tak, zadania możemy realizować taniej, czyli jeżeli będziemy mieli ten zastrzyk finansowy, to będzie można więcej za mniej pieniędzy wybudować. Tak jak mówiłem, dzisiaj był koniec roku szkolnego. Ten rok szkolny był ciężki, tak? Jeszcze w kontekście tego koronawirusa, w kontekście tego, że dzieci nie chodziły normalnie do szkoły, tylko po prostu były przed komputerami. No to była tak naprawdę zła sytuacja dla dzieci, które nie miały kontaktu z innymi dziećmi, które normalnie nie chodziły do szkoły. Ale ten czas ciężki przeżyliśmy. Premier zapowiedział, że od 1 września będzie nowy rok szkolny z dziećmi w szkołach. Nie wiadomo jeszcze, w jakim to będzie systemie. Może być jak w systemie z jednego z naszych sąsiadów, gdzie dzieci przychodzą do szkoły co drugi dzień rotacyjnie.
W tym momencie po połowie klasy. No, gdyby tak było, to i tak będzie to postęp. Ważne jest to, żeby dzieci wróciły normalnie do szkoły, żeby miały kontakt z rówieśnikami, kontakt z nauczycielem, żeby przebywały w budynku szkolnym. To, myślę, no, sprawi, że ta wiedza będzie w bardziej efektywny sposób przekazywana. I na końcu, tak powiedziałem, że zaczynam i kończę Pożegowem. Od 1 lipca zapraszam na kąpielisko, na nasze glinianki, nasze piękne glinianki i jeszcze raz powtórnie zachęcam do wejścia na wieżę i obejrzenia pięknej okolicy naszej gminy Mosina i gmin sąsiednich. Wszystkiego dobrego życzę na wakacje.